Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Wojtek i miło mi was gościć w kolejnym odcineczku ze Skyblocka. Znaczy, właściwie to One Blocka Skyblocka, ale to w sumie jest prawie jedno i to samo. E, słuchajcie, musiałem zrobić mały retake tutaj nagrania, w związku z tym to co zrobiłem, e, zabiłem tradera, zabiłem lamy, bo niestety mnie atakowały, ściąłem trochę drzew. Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim przenoszeniem zwierząt, e, więc to będzie taki jakby nasz tutaj główny priorytet, więc e, no cóż, nie pozostaje mi nic innego jak po prostu zniszczyć tutaj całą tą ich otoczkę, więc będą mogły sobie hasać jak tylko chcą. Co do kurczaków, mm, zastanawiam się bardzo, czy można je w ogóle przerobić, e, w sensie, no przerobić to je można na, na, na kotlety na przykład, <laughs> ale zastanawiam się, wiecie co, czy jesteśmy w stanie je wziąć na, na linkę, bo szczerze powiedziawszy nawet nie wiem na jakiej zasadzie, nigdy jakoś chyba nie przenosiłem kurczaków. Wiem, że na pewno na, na innych na przykład modyfikacji jakieś to można kurczaki wziąć na ten, ale mogę cię wziąć na linkę? Ty też pójdziesz ze mną? Chodźcie. I idą ze mną. O, jak sympatycznie. No, więc dzisiejszy plan jest taki. Przenosimy zwierzaki. Um, tylko że już widzę, że będę chyba musiał, wiecie co, zrobić nieco więcej tych, nieco więcej e, tych, jak to się, jak one się nazywają? Boże, drzwiczek, tak? E, ściąłem tutaj też trochę drzew, bo było mi bardzo trudno tutaj w ogóle przenosić te zwierzęta. E, więc zobaczymy. Dobra, to najpierw chyba ogarniemy kurczaki, bo tutaj mamy już zrobioną tą zagrodę. O, wy paskudne kurczaki. Wiecie co? Tak się nie bawimy. Dobra, chodźcie powoli, małymi krokami. Nie zaci-, zaci-, a, proszę się nie zacinać nigdzie i lecimy. Cip, cip, taś, taś, chodźcie. Do kolegów dołączycie. Ehm, słuchajcie, jeszcze jedna też taka bardzo ważna rzecz. Pisaliście mi odnośnie lodu, bo to chyba mówiłem w tym pierwszym wstępniaku, który mi się spierdzielił niestety nagranie. Ehm, wiem o tym doskonale, że no, z tym lodem tutaj na one blocku w szczególności to może być problem, e, ale przeglądałem, słuchajcie, filmiki na YouTubie, żeby się tutaj trochę doszkolić odnośnie tego one blocka i okazuje się, że w niektórych skrzynkach dostaniemy lód albo dostaniemy też skrzynkę z wodą, więc po prostu będziemy musieli kopać. No nie mamy tutaj za bardzo, za bardzo wyjścia, więc na tym będziemy musieli się po prostu tutaj skupić, ale na razie sobie przeniesiemy zwierzaczki. Także poczekajcie, ile ja tu muszę jeszcze zrobić? Raz, dwa... Wait a second. Cyk. Czyli raz, dwa, trzy, cztery musimy bramki jeszcze zrobić, więc zaraz się tym zajmiemy. Wiecie co, właściwie to tak, myślę, że kurczaki nam wystarczą, więc ja te, które tutaj mam, już zatłukę. Do widzenia.
Halo, chicken. Sio, dobra. E, teraz tak, mamy dwie krowy, dwie owce i dwie świnki, więc będziemy musieli powolutku, małymi krokami zacząć te zwierzęta e, gdzieś tam rozmnażać. Teraz tak, o, mamy dwa T, sympatycznie, ale to jeszcze zrobimy dwa, tak? Jeżeli dobrze pamiętam, trzeba było ogarnąć. Cztery potrzebowaliśmy, tak. Także jest git. A ja wam, moi drodzy, też oczywiście standardowo przypominam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji. Będę ogromnie za to e, wdzięczny. No i oczywiście wpadnijcie też na G dwa A po fajne promeczki. Wszystko macie tam, wiecie, in the description below. E, świnia widzę, że już się zapakowała do swojego boksa. Co prawda chyba wolałem... Chociaż w sumie to nie ma znaczenia. Bo czekajcie, mamy co? Owce na pewno będą tutaj. Tutaj też, nie wiem, czy to pokazywałem w poprzednim odcinku, ale tutaj też dałem trawę, żeby ta trawa się rozrastała. Oczywiście później wszystko wypełnimy trawą, więc to oczywiście na spokojnie, tylko no niestety, chociaż w sumie wiecie co, mamy w sumie sporo tego dirta, jakby nie patrzeć, więc moglibyśmy może nawet to wypełnić, w razie czego będziemy i tak mamy ten sposób na, że tak powiem, dublowanko, więc nie powinno być problemu. Dobra, weźmy teraz może krowy. Jeżeli chodzi o krowy grzybowe, to tutaj e, myślę, że chyba raczej nie będziemy ich rozmnażać, chociaż wiem, że no, to daje nam też sporo tego, że e, możemy jakby mieć e, grzyby i też e, mushroom zupki grzybowe, ale to wiecie, na spokojnie. Dobra, towarzystwo widzę tutaj ogarnięte. Czy ja dobrze widzę, czy ta owca chce popełnić samobójstwo? Absolutnie nawet o tym nie myśl i ja nie wiem w ogóle, jak ty tu wlazłaś, koleżanko. A, po skrzyneczkach się wchodziło. Oż ty kurde. Taka, no to są owce terrorystki, no to wszyscy, wszyscy doskonale o tym wiemy, że owce to są po prostu wypisz, wymaluj terrorystki. Dobra, zapraszam, tu macie swoje, mogę was ścinać też i będziecie mi dawać to, co tam chcecie. E, została nam jeszcze jedna ow, e, tak, owca, świnka jeszcze jedna nam została. No musimy, słuchajcie, też zacząć powolutku robić te farmy, no bo kurczę, nie mamy żarcia, ale z drugiej strony tak, wodę mamy, umówmy się, mamy jedno, jedno źródełko, możemy tą wodę oczywiście rozlać. Tutaj też pisaliście mi, żebym zrobił coś na zasadzie spirali, żeby ta woda schodziła w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Ale myślę, że chyba raczej poczekam po prostu tutaj na motyw tego, żebyśmy mieli, wiecie, już zrobione tak na sto procent powiedzmy to, co tam chcę. Halo! Koleżanko, dlaczego ty mi się tutaj zrywasz? Zapraszam. Zapraszam. Idziemy, idziemy. No i w końcu mamy, słuchajcie, porządek zrobiony ze zwierzakami, także to mi się, to mi się bardzo podoba.
Dobra, będziemy mieli linki w razie czego, jak nam się pojawi jakiś kolejny tutaj, e, kolejny zwierzaczek, e, to będziemy oczywiście ogarniać. Widzę, że tak jajeczka nam się tutaj zrobiły, więc myślę, że... U, mamy trzynaście jajek. I z trzynastu jajek jeden chicken mały. Okej, dobra, owce widzę, że trawę też tutaj zaczynają jeść. Kurczę, tu nam wyrósł jakiś gigant. Dobra, wiecie co, to może tak, te drzewa, słuchajcie, to ja sobie poza odcinkiem e, spróbuję ogarnąć. Teraz tak, czy tutaj... Nie, dobra, to jest obudowane wszystko, więc możemy tutaj na spokojnie tej trawy się pozbyć. E, mam też z tego, co widziałem, chyba jeden blok trawy w razie czego. E, także myślę, że tutaj nie będziemy mieli z tym problemu. Oczywiście wiadomo, przydałby nam się Silk Touch, jakby nie patrzeć. E, wtedy moglibyśmy sobie tutaj po prostu te wszystkie rzeczy podnosić i nie byłoby jakichś większych problemów. Ale tak, um, o, e, jak pamiętacie, mówiłem, że zrobimy tutaj powiedzmy swojego rodzaju jakąś małą arenę, coś w tym stylu, żeby jakoś obudować ten blok, żeby te potwory nam po prostu nie... No nie rozwalały wszystkiego, tylko że z drugiej strony kwestia też jest taka, że ten oneblock, jak sami widzieliście po poprzednim odcinku, jak była niespodzianka w formie potworów, to on po prostu wybuchł. W związku z tym, no ja nie wiem, czy to jest też jakoś taki wybitnie dobry pomysł na to wszystko, żeby tak to zrobić, także zobaczymy. O, widzę, że straciłem jednego dyrta, trudno, ale dobra, drewnujemy to wszystko. Więc myślę chyba, że wybudujemy coś w podobie, co wybudowaliśmy poprzednio. Przynajmniej na razie, bo mówię, nie wydaje mi się, żeby to nam jakoś bardzo mocno wysadziło, e, więc chyba źle nie będzie. Dobra, czy mam jeszcze jakieś drewno? No, mam pół płytki, ale dobra, wykorzystajmy logi. Ja wiem, że powinienem budować z półpłytek, ale słuchajcie, naprawdę mamy farmę drzew, powiedzmy w dowolnej chwili mogę sobie drzewka ogarnąć, więc naprawdę to nie jest problem, a wolę budować z tych większych bloków, bo mam wrażenie, że one jakby mają chyba większą wytrzymałość. Nie wiem, mogę się mylić? Mogę się mylić, ale no cóż. No dobra, czyli tak, nasz oneblock jest powiedzmy tutaj bezpieczny, więc tutaj zrobimy bardzo podobnie jak zrobiliśmy poprzednio, czyli obudujemy to do góry. Eee, oprócz tego tu. Eee, cyk, cyk, cyk. E, teraz tak, tutaj oczywiście damy... Chociaż wiecie co? Właściwie moment. Tutaj możemy zrobić tak jak na zasadzie półpłytki, że sobie po prostu tutaj będziemy wchodzić i będziemy kopać jakby trochę od dołu. Coś w tym stylu. A może nawet jeszcze zrobię tutaj o takie wejście, żebyśmy mieli trochę pod kątem, więc tak będziemy mogli sobie kopać. A teraz tak, tutaj kładziemy półblok, żeby nam żadne zombie bombi nie wydupiło czegokolwiek.
I tutaj, słuchajcie, postawimy sobie drewno i myślę, że... I myślę, że na razie będzie w miarę bezpiecznie to wszystko tutaj e, oczywiście ogarnąć. Dobra, więc tak, chowamy wszystko. No mówię, plus jest taki, że mamy już zwierzęta porobione, więc mamy je w jednym konkretnym miejscu. Także co, no myślę, że chyba zaczniemy, słuchajcie, wydobywać tutaj um, no dalej kamień, no nie mamy, nie mamy wyjścia, musimy tutaj to cisnąć, chociaż w sumie z drugiej strony mógłbym trochę... Hmm. Słuchajcie, do następnego odcinka dobuduję kolejną platformę, na której myślę, że sobie spróbujemy postawić chałupę. E, tylko tak, potrzebowałbym też jeszcze ewentualnie e, generatora cobblestone'a, to by też nam się dosyć dobrze przydało, więc... Więc będziemy musieli poczekać chyba na wiaderko z lawą. No nie wiem, my teraz chyba mamy, jeżeli się nie mylę, czekajcie, settings, help menu. My mamy teraz Icy Tundra, jeżeli chodzi o biom. Więc domyślam się, że będzie pewnie trzeba poczekać na którąś fazę, w której będziemy mieli najprawdopodobniej um, piekło. Domyślam się, że będzie. E, no i też na fazę y, pustyni, bo tutaj byśmy też potrzebowali ewentualnie piasek, szkło i tak dalej, i tak dalej. Więc e, no, trzeba będzie poczekać. E, zastanawiam się też, czy będziemy mieli możliwość ogarnięcia obsydianu. Byłoby milutko, bo wtedy byśmy mogli udać się do Netheru. Nie wiem, czy tutaj Nether też jest jakoś, wiecie, magicznie zmieniony, że wygląda trochę inaczej. Um, czy jest to po prostu czysty, czyściusieńki Nether. Jeżeli tak, byłoby spoko, bo dalibyśmy chyba radę najprawdopodobniej znaleźć miejsce, w którym jest dużo um, gravela, co pomogłoby nam to troszeczkę tutaj też w e, olesieniu tego wszystkiego i zamienieniu po prostu na, na gravel. Teraz tak się też zastanawiam, kurczę, czy, czy wystarczyłoby mi... Hmm... Powiem wam, że nie wiem, czy by mi wystarczyło tego dirta, ale chcę też zostawić dirta na farmę. Ile my w ogóle tego dirta mamy? Może tak. Zbierzmy wszystko, co tutaj mamy. No, moi drodzy, powiem wprost, nie mamy wcale zbyt y, jakoś mało tego dirta, ale wydaje mi się, że chyba mi nie wystarczy, żeby wszystko tam, y, żeby wszystko tutaj od, o, o ten, ogarnąć trawą. Ale nie jestem, kurczę, pewien. Nie jestem pewien. Dobra, zostawmy to na razie. Skupmy się, skupmy się na tym, co mamy się skupić, czyli tutaj na kopaniu um, kobla i tych wszystkich innych rzeczy. Dirta sobie wrzućmy tutaj. Eee, żarcie myślę, że zostawimy. No dobra. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś wybitnych, wielkich niespodzianek. Bo to by... A, czekajcie, siekierkę musimy jeszcze zrobić. Właściwie moglibyśmy już może zacząć robić żelazne rzeczy, bo w sumie tego żelaza trochę jest. Um, więc zróbmy sobie tak, zróbmy sobie jedną łopatę, zróbmy sobie siekierę i jest spoko. Pamiętam, że zawsze na Skyblocku zawsze największy problem właśnie stanowiło to, że nie miało się tych lepszych surowców, czyli właściwie wszystkie rzeczy, które się robiło, e, robiło się po prostu z, No, jak to się nazywa? E, robiło się po prostu z kamienia, co no było trochę uciążliwe, no ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma, prawda? E, dobra, to jest andesyt chyba, czy jakoś tam. O, mamy, mieliśmy znowu lód, ale mówię, no z tym lodem, no nie, nie będę, słuchajcie, kombinować, naprawdę nie będę kombinować, chciałbym to jakoś lepiej ogarnąć, ale mam nadzieję, że dostaniemy jakąś skrzyneczkę. O, co ja tu słyszę? A, to są ci dziwni. Właściwie to nie potrzebuję chyba tego klocka tutaj, a będziemy mogli wejść sobie zbierać. O, może nawet tak zrobimy. Dobra, mamy złoto, to złoto sobie wykopmy. Eee, czekajcie, zrobię tak. O, dobra, zablokowaliśmy się sympatycznie. O, jak widzicie, dirt się w sumie cały czas nam gdzieś tutaj regeneruje, więc raczej nie po... O, mamy skrzyneczkę. Śnieżki, Rabbit's Hide. Absolutnie to mi nic nie daje. Naprawdę, byłoby bardzo miło i milutko, gdyby udało nam się, kurczę, jednak dostać lód albo wodę, cokolwiek. Nawet, nawet powiem szczerze, nie pogardziłbym lawą, bo moglibyśmy sobie wtedy zrobić po prostu generator cobblestone'a. Ale też dziwne jest to, że jeszcze do tej pory nie mieliśmy tej drugiej wody, słuchajcie, bo to tak trochę wszystko wolno, wszystko wolno bardzo leci. No ale widocznie najprawdopodobniej mamy po prostu pecha do tego. Niestety. Jestem też ciekaw bardzo, kiedy będziemy mieli kolejną fazę, bo domyślam się, że tu będzie pewnie jakaś... Tak się, tak się domyślam, że może być pias-, piaskowa tutaj e, albo coś w ten deseń. Może bagna by były. U, jakby bagna były, to by było fajnie, bo pewnie byśmy mieli wodę. A tak to to Lipton. O, to jest... Pisaliście mi, że to jest w ogóle chyba Fox. Tak. Polarny, ale no niestety musimy się pożegnać. Dobra, zaraz mi się kilof skończy, więc już będziemy używać tych lepszych narzędzi. No, kilofie, kończysz się, a widzę, że nie, nie, nie tak szybko. O, mamy skrzynkę. No i szlak by to trafił i znowu bone... O, ho, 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 ho. Ta gra mnie nie lubi. O, dobra, skończył nam się kilof, więc teraz już lecimy z naszymi żelaznymi, więc nam to dużo, dużo, dużo szybciej pójdzie wszystko. Najbardziej chyba, że wiecie co, ale z drugiej strony to teraz sobie pomyślałem jednej rzeczy. Jeżeli by mi tu cokolwiek wysadziło, to kurde, ja spadnę do Voida przecież. Ja spadnę do Voida, jeżeli... No to nie, musimy to, czekajcie, przebudujemy to, bo faktycznie, jeżeli to wydupi, a jest takie prawdopodobieństwo, no to może być problem. To może być problem. Dobra, weźmy to drewienko, cyk. Oj, cicho tam. Eee, dobra, i tutaj... Tutaj moby chyba nie wyjdą przez to, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że chyba nie wyjdą.
Te śnieżki, te śnieżki to są mi po prostu tak potrzebne. Ale dobrze, coraz więcej dirta, to mnie cieszy. Aha, dobra. A, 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 ła, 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 broń, gdzie jest broń? Czekajcie, już widzę, że musimy tutaj dać jeszcze jedną półpłytkę. Zdecydowanie. Nie wziąłem tej półpłytki, co jest? O, jedną półpłytkę dajemy tutaj, teraz już mnie nie będą atakować. Wiecie, fajnie by było, jakbyśmy co odcinek na przykład nam się udawało ogarnąć yy, powiedzmy przeskok kolejnej tej. O, mamy skrzy... No i znowu dostaliśmy, kurde, po co mi to, po co mi to? Co ja w ogóle mogę zrobić, słuchajcie, z Rabbit's Hide? To ja nie mam zielonego pojęcia. Ale możecie dać mi znać, bo domyślam się, że część osób was lepiej wie i zna grę. Bo nawet, nawet nie wiem. O, to był chyba lód taki... No dobra, ale no musimy to rozwalać, nie mamy wyjścia. No mam dziwną, dziwne wrażenie, że zaraz będzie niespodzianka. No. O dobra, widzę, że dostaliśmy znowu łuk. Kolejny, dobra, zabiję je od razu, bo znowu wpadną do wody. Teoretycznie, w cudzysłowie, do wody. I znowu będzie problem. Skrzyneczkę poproszę. Dajcie mi skrzyneczkę. Z wodą najlepiej, albo z lodem, obojętnie. Bylebym miał kolejny dostęp do wody, please, bo chcę zrobić naprawdę, kurczę, te farmy, no. Nie róbcie mi tego, gro, proszę. O, mamy, no i widzicie? I to jest moje szczęście. I to jest moje szczęście. Nie mogę, nie mogę dostać. Nie, nie mogę. <laughs> O, come on. Dobra, posortujmy to wszystko jak mogę. Dobra, ale widzę, że trochę węgla też dostaliśmy, więc mi się to podoba. Dobra. No cóż, kopiemy dalej w takim razie. No nie mamy wyjścia, kurczę, no. Nie wiem tak na dobrą sprawę, ile też bloków jest jakby mm, na daną fazę. Więc to też troszeczkę, to też troszeczkę komplikuje, ale jak sami widzicie, najlepiej właśnie, tak mi się przynajmniej wydaje, że najlepiej jest zrobić coś na zasadzie tego, co ja zrobiłem e, i po prostu, o, mamy lód, o Jezu, halleluja, i do przodu. Tarararararam. Dobra. Uuu, powiedzcie mi, że to będzie też, że to jest ten lód, który ja będę mógł włożyć i on się po prostu rozpuści i będę mieć wodę i będę mieć już nieskończone źródło i będzie to zrobione tak jak jest. Please. O, halleluja.
Słuchajcie, mamy nieskończone źródełko wody w końcu. Po tak długim czasie udało się ogarnąć. Nice. No dobra, ale teraz jest kwestia taka. Mm, będziemy, słuchajcie, tutaj w tym miejscu ogarniać farmę, tylko tak jak już mówiłem, na razie to za bardzo my nie mamy co farmić. Jedyne co to jest oczywiście zboże. Tylko ja nie wiem w sumie, czy ja w ogóle mam nasiona nawet. Trzeba byłoby dyrta ewentualnie, chyba tam u owiec zrobimy farmę. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie wydaje mi się, żebym miał jakiekolwiek... A nie, mamy osiem, osiem nasionek, mamy też pumpkiny, mamy też melona, więc melona też będziemy mogli sobie tutaj przerobić na nasiona. Myślę, że może sześć wystarczy. Um, czy ja mam coś więcej, co mógłbym przerobić? Chyba nie bardzo, no nie, nie mamy nic więcej, ale dobra, no to możemy zabrać już ze sobą dyrta i spróbować, słuchajcie, zrobić jakąś farmę, tylko jeszcze potrzebuję motyki, bo oczywiście o motyce zapomniałem. A nie, dobra, mamy motykę, okej. Dobra, więc teraz tak. Nie wiem do końca, jak my tutaj porobimy te farmy, bo <clears throat> to wszystko jest troszeczkę nieprzemyślane, bo nie, wiecie, nie, nie myślałem jeszcze, jak tutaj dokładnie w tym okręgu zrobić te farmy, ale myślę, że tak, na pewno zrobimy to tak na takiej zasadzie, jakiej jest, czyli woda rozlewa, podlewa chyba na, pie, na cztery w każdą stronę, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, powiedzmy, że jest pięć. E, tu jest środek, czyli raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu będzie woda, raz, dwa, trzy, cztery, tak? E, tu jest na dwa, trzy, cztery. Czyli teoretycznie woda powinna nam podlewać w tą stronę i jeżeli to się zgodzi ze sobą i będzie działać, to powinno być dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Dobra, jest ok chyba. Zaraz zobaczymy, jak to nawadnia, ale cieszę się bardzo, że będziemy już mieli jakąś farmę, bo naprawdę tyle, ile żeśmy czekali na tą wodę, to naprawdę woła pomsty do nieba. Oczywiście wiadomo, słuchajcie, na późniejszym etapie to ja tutaj trochę inne rzeczy jeszcze porobię, tak? Myślę, że gdyby udało nam się uzyskać trochę redstone'a, można by na przykład pomyśleć o automatycznej farmie wszystkich właściwie tych takich pokroju melony, dynie czy trzcina, jeżeli oczywiście trzcinę dostaniemy w przyszłości, ale mam gdzieś tam taką cichutką nadzieję, że najprawdopodobniej dostaniemy. E, dobra, jeszcze kilka dyrta. E, a, te nasiona mam. To na razie, słuchajcie, będziemy musieli je tak posadzić, żeby one nam się tylko tutaj rozrastały. Więc tutaj nie będziemy mieli zbytnio dużo do roboty, ale powiem wam, że chyba jest ok tutaj w takiej okrągłej. A, już mi się skończyła motyka i tutaj byśmy zrobili z drugiej strony to samo i myślę, że tutaj można by jeszcze zrobić, także może nawet by się udało, żeby cały ten placek jakby był ogarnięty w nasionach. Myślę, że źle by nie było. No dobra, ale zróbmy to tak. W takim razie tutaj posadźmy te rzeczy, tutaj może posadźmy dynię co drugie. Tutaj też myślę, że co drugie można by ewentualnie posadzić. Przynajmniej na razie, bo tutaj nic nie, nic słuchajcie, i tak nie zdziałamy. Eee, I jeszcze pochodni trzeba porozstawiać tak, żeby tutaj mi się żadne gówno nie respiło, bo znając moje szczęście, to się pewnie porespi. Dobra, na razie... Okej. Mam nadzieję, że na polu się nie będzie nic respić, chociaż mam dziwne obiekcje, ale zobaczymy. No dobrze, moi drodzy, to słuchajcie, farmę w takim razie mamy jako taką prowizorkę, ale no inaczej tutaj nic tak na dobrą sprawę nie zrobimy. Um, ja do następnego odcinka, jak już mówiłem wcześniej, wybuduję jeszcze jedną platformę, żeby po prostu była i myślę, że na niej e, powoli zaczniemy ogarniać jakiś magazyn i dom. E, Myślę też, że tutaj można byłoby, przynajmniej na razie, bo mówię, nie będziemy mieli tutaj jakiejś wybitnie wielkiej tej farmy póki co. E, Ja tam zasadzę drzewa, te oczywiście zetnę. Zwierzęta widzę, że sobie tutaj wszystkie ładnie radę dają. Nie wydaje mi się, żeby wystarczyło mi tutaj dyrta na podmiankę tego wszystkiego, więc na razie nie będziemy tego, tym ryzykować, dopóki coarse dirtu nie porobię w większych ilościach. Ale generalnie cieszę się, że się udało. Także moi drodzy, ja za dzisiaj dziękuję. Słyszymy się w kolejnym odcinku za tydzień. Pamiętajcie, jak macie dla mnie jakiekolwiek złote rady, inne rzeczy, śmiało piszcie. A my słyszymy się za tydzień, także trzymajcie się, cześć. Pa, pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.